Cześć, witam Was bardzo serdecznie na kanale Kick Off. To jest cykl Football Factory, a na nim vlog poświęcony człowiekowi, który ostatnio wywołał niemałe zamieszanie na wyspach. Mowa oczywiście o pewnym młodym, bardzo szybkim, bardzo bramkostrzelnym i bardzo drogim, a także bardzo perspektywicznym, dlatego też drogim Urugwajczyku, który nazywa się Darwin Nunez. Ostatnich kilka, a w zasadzie kilkanaście dni to ciągłe informacje napływające z obozu samego piłkarza, z portugalskiej prasy, no bo przecież Portugalczycy wiedzą o nim dzisiaj najwięcej, dlatego że występował w ostatnim czasie w Benfice Lizbona, ale wszystkie znaki na niebie i ziemi wskazują na to, że występować tam już nie będzie od nowego sezonu. Jest po prostu piłkarzem, który przerósł portugalską ligę. Może stać się klubowym rekordem Liverpoolu. Mówi się o kwocie osiemdziesięciu pięciu milionów funtów. Różnie to jest podawane, głównie w taki sposób, że część tej kwoty zostanie wypłacona już teraz, taka lwia część, natomiast reszta dopiero później. Różne, w zależności od prasy, różne są te kombinacje, permutacje i wariacje, ale my skupimy się dzisiaj na samym piłkarzu i postaram się odpowiedzieć na pytanie tytułowe z miniatury tego vloga, czyli o kogo tyle hałasu, dlaczego ten Darwin Nunez jest takim piłkarzem, którego chce Liverpool, chce Manchester United, który ponoć wysłał swoją delegację do Jorge'a Mendesa, a jakże najmożniejszego, najpotężniejszego menedżera, który zajmuje się piłkarzami na rynku portugalskim. Tam jest głównie znany z racji swojej narodowości. I oczywiście mój strój nie jest przypadkowy, no bo najbliżej ma piłkarz do Liverpoolu. Ponoć on sam mówi, że po prostu chciałby zagrać w Liverpoolu. Liverpool ma najwięcej sportowych obietnic i argumentów, ma w ostatnim czasie też sporo trofeów w gablotach, ma Jurgena Kloppa. Manchester United z kolei to jest projekt w budowie, projekt w zasadzie budowany od samego początku. Zachęcam Was też do tego, żebyście sobie obejrzeli filmik, który nagrałem o Eriku ten Hagu, bo to tak akurat w, w temacie. I gdzieś tam w tle jeszcze czai się Newcastle United, które jak wiadomo ma nieograniczone <laughs> praktycznie środki finansowe, więc nic dziwnego, że na, na takiego Darwina Nuneza ostrzy sobie zęby. Mówimy, żeby była jasność, o piłkarzu absolutnie wyjątkowym, o piłkarzu, który jest bardzo wszechstronny w ofensywie, o piłkarzu, który mm, faktycznie mógłby przyjść do takiego klubu jak Liverpool i być taką twarzą przemian. Bo wiemy, że te przemiany w ofensywie Liverpoolu muszą nastąpić. Może wcale to nie będzie taka droga transakcja, jeśli na przykład okaże się, że uda się Sadio Mane sprzedać do Bayernu Monachium za czterdzieści milionów. Wtedy w zasadzie taki dwudziestodwulatek, jakim jest Darwin, Darwin Nunez, nie będzie piłkarzem, za którego cena tak zaboli mocno Liverpool i wiemy, że na Anfield też nie jest tak, że wydają każdą kasę na każdego, natomiast są zdeterminowani, by wziąć piłkarza, którego znają, choćby z, bez, z bezpośredniej rywalizacji oczywiście Liverpoolu z Benficą Lizbona. Chwalił tego piłkarza bardzo Jurgen Klopp, uważa, że Niemiec, że to jest taki zawodnik, który zrobi wielką karierę i coraz więcej znaków wskazuje na to, że to będzie kariera zrobiona właśnie w Liverpoolu. Piłkarz chce, Liverpool chce, ludzie piłkarza chcą. Oczywiście pojawiają się tam w prasie jakieś różnego rodzaju opcje pod tytułem Darwin Nunez do Liverpoolu, a z Liverpoolu troszkę mniej kasy, ale na przykład jeszcze dorzucamy Kostasa Tsimikasa albo Takumiego Minamino. Zobaczymy, jak to ostatecznie się rozstrzygnie. W momencie, kiedy oglądacie tego vloga, sugeruję tylko moja koszulka, że Darwin Nunez będzie grał w Liverpoolu, ale byliśmy świadkami wielu wolt w historii światowej piłki, też tej europejskiej na najwyższym poziomie, tej klubowej, choćby przypominam sobie transfer Robinho, który nie wiedział na konferencji prasowej, w którym klubie <laughs> się znajduje i zaczął mówić jakieś w ogóle bardzo dziwne rzeczy. Oczywiście Darwin Nunez to piłkarz, który błysnął talentem w ostatnich latach wyjątkowo, ale już wcześniej zawiesił na nim oko Luis Suarez. Ja czytałem taką wypowiedź Luisa Suareza, który mówił, że jego rodak jest po prostu znakomitym napastnikiem i że już do Barcelony go polecał, kiedy, kiedy grał ten zawodnik w Almerii, no ale wówczas w Barcelonie powiedziano, no, no nie do końca, niech się ogra w tej Almerii, a Luis Suarez powiedział, po co płacić za kogoś sto milionów euro, bo teraz to będzie taka kwota, jak można go mieć na przykład za piętnaście. Faktem jest, że kiedy Almeria sprzedawała Darwina Nuneza do Benfiki Lizbona, to to był najdroższy transfer z zaplecza hiszpańskiej ekstraklasy i Darwin Nunez dość szybko udowodnił to, że jest dobrym piłkarzem, przekonali się o tym zresztą najlepiej piłkarze poznańskiego Lecha. Pamiętamy gole tego piłkarza w meczach z Kolejorzem. To jest piłkarz, który jest kompletnym graczem ofensywnym, bo on też może grać na skrzydle, może grać jako napastnik, przypomina bardziej postawą, posturą Roberto Firmino, ale takiego dynamicznego, z przyspieszeniem, z ciągiem na bramkę. Ja sobie pozwoliłem dzisiaj na taki eksperyment i obejrzałem wszystkie gole Darwina Nuneza z poprzedniego sezonu. I te gole są naprawdę różnorodne, są piękne. Mam ściągawkę tutaj z boku, te wszystkie bramki sobie wypisałem, bramka po bramce, jak one padały. Są tam strzały głową. Liverpool to akurat jest drużyna, która stwarza sobie sporo sytuacji, po których można zdobywać bramki właśnie po strzałach głową. Myślę, że to by Nunezowi bardzo pasowało. Dobrze czuje się w powietrzu, wykonywał rzuty karne w Benfice i też robił to bardzo skutecznie. Nawet jeden rzut karny widziałem z takim przystanięciem a la Robert Lewandowski. Lewą nogą, prawą nogą, on jest prawonożny, ale w zasadzie to mu nie robiło różnicy, kiedy piłkę dopadał do piłki w polu karnym przeciwnika, strzały zza pola karnego, też lubi asystować, lubi pracować dla zespołu, także to jest taki piłkarz, na którym naprawdę można oko zawiesić z wielką przyjemnością. Dopiero dwadzieścia dwa lata na karku, już bardzo taki poukładany, powiedziałbym, bo założył rodzinę, w tym roku urodziło mu się dziecko, więc twardo stąpa po ziemi, ceni się chłopak z małego, z małej miejscowości w Ameryce Południowej, z małej miejscowości w Urugwaju, czterdziestotysięczne miasteczko, w którym dorastał. Do tej piłki na najwyższym poziomie tak wskoczył, mając lat szesnaście, piął się szybko po, po szczeblach kariery, wylądował w Europie, no i, i ten talent jego naprawdę eksplodował. Wyobraźcie sobie, że on w tej poprzedniej edycji Champions League zdobył sześć bramek, a to oznacza, że stał się najskuteczniejszym strzelcem na poziomie Ligi Mistrzów w barwach Benfiki od Nuno Gomesa, który w końcówce ubiegłego stulecia zdobył tych bramek pięć, tak więc to też pokazuje, że ten chłopak ma już ogranie na arenie międzynarodowej. Bardzo go chwalił wtedy Klopp po meczach z Liverpoolem. Mówił właśnie o tym, że to jest zawodnik, który może zrobić wielką karierę, ale prawdopodobnie zrobi ją właśnie w Liverpoolu i to byłaby też piękna historia. W tych meczach Klopp zobaczył ten dynamit, tę szybkość, decyzyjność, też siłę fizyczną. To jest rosły napastnik, on ma prawie metr dziewięćdziesiąt wzrostu, tam chyba sto osiemdziesiąt siedem czy sto osiemdziesiąt osiem centymetrów i pokazał już, że stać go na granie w tym, w tej, w tej dużej, największej piłce. Oczywiście istnieje pewnego rodzaju ryzyko. Kwota transferu niekoniecznie musi nam cokolwiek mówić. Istnieje ryzyko, że Liverpool mm, z tym transferem przestrzeli, czy też, że ten piłkarz nie zaadaptuje się do warunków gry w Premier League tak szybko, ale niewiele, szczerze mówiąc, rzeczy na to wskazuje. Patrzyłem sobie na liczby ofensywne Liverpoolu w poprzednim sezonie i o ile wcześniej w sezonie na przykład siedemnaście osiemnaście ten tercet ofensywny to był oczywiście tercet Firmino, Salah, Mane. Wszyscy zdobyli co najmniej dwadzieścia bramek w jednym sezonie. Tak teraz no Salah miał tych goli oczywiście ponad, ponad trzydzieści, mówię tutaj o rozgrywkach ligowych i pucharowych, a do tego doszedł Mane i Diogo Jota. Nie ma piłkarza o takich parametrach jak Darwin Nunez i myślę, że on przy, dobrze, przy dobrej grze całego zespołu, przy odpowiedniej pracy zespołu na jego osobę na boisku też te, te, tę dwudziestkę mógłby wykręcić z przodu. trzydzieści cztery gole w barwach Benfiki w poprzednim sezonie w lidze i w pucharach, także status króla strzelców ekstraklasy portugalskiej. Wiemy, że ci piłkarze z Portugalii bardzo często fajnie się przystosowują i szybko dosyć do warunków panujących w Premier League. Kiedyś taką ligą była Liga Francuska, z ligę piłkarze idąc do Premier League właściwie w większości przypadków dobrze sobie radzili, bo wszyscy mówili silni, dobrze przygotowani fizycznie, wybiegani, a to jest cecha numer jeden. Teraz Premier League się troszeczkę zmieniła, to już akurat nie musi być ten atut, ale mam wrażenie, że Darwin Nunez, on ma po prostu ma to wszystko. Zobaczymy, czy będzie rekord transferowy, klubowy rekord transferowy, czy, czy zostanie złamany w ciągu najbliższych godzin. Sam jestem ciekaw, może będzie jakaś wielka wolta. To, co jedynie mogłoby niepokoić kibiców Liverpoolu, to fakt, że Darwin Nunez miał kilka razy problemy z urazami kolan i to zawsze jest jakieś takie ryzyko, że przy większych obciążeniach wiemy, że sezon dla Liverpoolu jest długi, bo Liverpool walczy na kilku frontach zawsze do samego końca. Ostatni sezon jest tego żywym dowodem. Piłka w Anglii jest inna, jest trudna, jest wymagająca. Takie batalie jak przeciwko Liverpoolowi w Lidze Mistrzów Darwin Nunez będzie oczywiście musiał toczyć co, co tydzień, czy czasami co, co dwa, trzy dni. Ale myślę, że ten chłopak jest gotowy na to wyzwanie i że też wybór Liverpoolu jest dla niego dobry, jest oczywisty. No to jest trochę ta opowieść o tym, jak piłkarz wybiera pod kątem własnych możliwości, własnych umiejętności. Jak chce mierzyć wyżej, to idzie do gotowych projektów, bo nie mamy gwarancji, że Manchester United pod wodzą Erika ten Haga odpali. A tutaj już projekt jest znany. Jurgen Klopp jest dzisiaj najdłużej pracującym menedżerem w Premier League po zwolnieniu Seana Dyche'a z Burnley. Także wie, czego po Niemcu się spodziewać i raczej ci piłkarze grający pod wodzą Jurgena Kloppa wchodzą na, na wyższy poziom. Jeśli chodzi o ofensywę Liverpoolu, mówiłem o tym magicznym tercecie, który z Mane, Firmino, Salah zmienił się na Mane, Salah i Jota, ale myślę, że biorąc takiego piłkarza jak Darwin Nunez, Liverpool dostaje troszeczkę inne możliwości. I zarówno przy, w grze z kontrataku, zarówno w grze takiej kombinowanej gdzieś w okolicach szesnastki, bo to jest piłkarz bardzo ruchliwy, szukający sobie pozycji. Bardzo mi się podoba, bo oglądałem sobie, obejrzałem sobie te wszystkie gole jego z poprzedniego sezonu dwukrotnie i bardzo mi się spodobało to, w jaki sposób on szuka sobie miejsca do oddania strzału w szesnastce przeciwnika, kiedy chodzi oczywiście o, o uderzenie głową. Więc tutaj Suarez, który powiedział takie bardzo mądre zdanie, powiedział: ja jestem, jestem w tym biznesie tak długo, ja od razu widzę, kto potrafi, co potrafi I czy jest w stanie to pokazać na tym najwyższym poziomie? Myślę, że tutaj akurat Nunez zdecydowanie to potrafi pokazać. Pokazywał to w europejskich pucharach, pokazywał to przeciwko Lechowi, pokazywał to w Lidze Mistrzów, pokazał to w wymagającej jednak lidze portugalskiej, gdzie w bardzo młodym wieku stał się, stał się gwiazdą i, i dzisiaj tak naprawdę ta kwota za niego, która się pojawia, czyli osiemdziesiąt pięć milionów funtów, to, to jest kwota, która no już chyba na nikim nie robi wrażenia, bo pamiętamy, kiedy przychodził Virgil van Dijk, można było mieć mieszane uczucia, no bo to jednak obrońca, tyle pieniędzy za niego, wcześniej grał w Southampton, też do końca nie wiedziałem, czy to będzie tak, aż, że to aż tak wypali, tak? Prędzej niektórzy spodziewali się, że wypali w Manchesterze United Harry Maguire, a okazało się, że jednak, że jednak Virgil van Dijk stał się kluczową postacią Liverpoolu na długie lata i to mi się bardzo podoba. Ten sezon poprzedni Liverpoolu, jeśli chodzi o ofensywę, sezon dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa, mocno wyśrubowany rekord, czyli dziewięćdziesiąt cztery bramki zdobyte w lidze, siedemnastu różnych strzelców, więc to też myślę, że pasowałoby Darwinowi Nunezowi, że on na początku nie musiałby czuć takiej odpowiedzialności tylko na swoich barkach, że jak ja nic nie strzelę, o matko, co to będzie? Będzie totalna katastrofa, ja po prostu jak tutaj szybko nie odpalę, to już nie odpalę w ogóle. Wystarczy wspomnieć, jak Robert Lewandowski przychodził do Borussii Dortmund u Jurgena Kloppa, też wszyscy myśleli, że nie odpali, a później w tej pracy bezpośredniej, codziennej z Niemcem zyskał niesamowitą wiarę w siebie. Reprezentant Polski. Okazało się, że w ciągu paru lat stał się jednym z najlepszych napastników, jednym z najlepszych piłkarzy grających na swojej pozycji na świecie. Także dużo zależy też oczywiście od transferu Sadio Mane potencjalnego do Bayernu Monachium. Jeśli uda się Mane opchnąć za czterdzieści milionów funtów, to straci się piłkarza, który ma trzy dyszki na karku, bierze się młodego chłopaka, młodego dzieciaka, jednego z najzdolniejszych napastników na świecie i bierze się go, dopłaca się, dorzuca się ponad cztery dyszki i można szturmować, można, można atakować. Podoba mi się sposób, w jaki Liverpool, jaki, w jaki Jurgen Klopp wymienia krew w swojej, w swojej ofensywie. Nie chcę tutaj mieć zastoju, chcę budować drużyny na lata, bo przez ostatnie lata, przez kilka lat Liverpool opierał całą swoją nadzieję ofensywną na tercecie Mane, Firmino, Salah, ale to się kiedyś musi skończyć i o tym wiedzą wszyscy, wiedzą kibice Liverpoolu, wiedzą kibice Premier League i wie oczywiście Jurgen Klopp. Darwin Nunez, ja jestem zdecydowanie na tak, uważam, że ten ruch z Liverpoolem to jest najlepsza możliwa opcja dla napastnika z Urugwaju. A czy ty sądzisz podobnie? Jeśli tak, daj znać. Jeśli nie, tym bardziej możecie wpisywać wasze opinie w komentarzach, możecie też zostawić kciuka w górę. To był vlog z cyklu Football Factory Od kogo tyle hałasu? Blog, vlog, blog, vlog dotyczący oczywiście osoby Darwina Nuneza, bardzo utalentowanego napastnika. No właśnie, prawdopodobnie za chwileczkę Liverpoolu. To wszystko, jeśli chodzi o dzisiaj. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Koszulka Liverpoolu i jesteśmy na White Hart Lane. Takie cuda tylko w Kick Off. Cześć!